Górny, maksymalną prędkość osiągamy. No i na przeciążeniu tam powiedzmy do, do pięciu, maksymalnie do sześciu G, przy solo czasem nie więcej.
Lata latania, by takie rzeczy na niebie robić?
No tak, rzeczywiście to wymaga trochę czasu, żeby nauczyć się tego, ale to jak widać jest do nauczenia. Można się tego nauczyć.
Pana przygoda właśnie z tą akrobacją na niebie kiedy się pojawiła?
W siedemdziesiątym czwartym roku. Z akrobacją na samolotach, bo ja zacząłem się szkolić kiedyś w sześćdziesiątym dziewiątym roku na szybowcach i już wtedy miałem ciągotki takie trochę bardziej niż normalne. To znaczy na szybowcach szkolnych, kiedy uczyłem się tak naprawdę dopiero latania, już wtedy robiłem takie dosyć głębokie przechylenia, co instruktor, za co mnie instruktor ciągle karcił i mówił, że to nie tędy droga, zaraz przyjdzie czas, że jeszcze tego nie wolno robić, że tak nie można robić na takim szybowcu szkolnym. No ale ja już wtedy miałem taką żyłkę chyba. No i to mi zostało do dzisiaj.
Pan od wielu, wielu lat lata samolotami pasażerskimi, bardzo dużymi. Oczywiście tu nie ma co porównywać, prawda?
No nie, to jest czterysta sześćdziesiąt kilogramów, to u mnie chyba ze dwa koła tyle ważą w Boeingu siedem sześć siedem, którym latam na co dzień. Natomiast to jest zupełnie co innego, prawda? Tam to jest latanie spokojne, wożenie bezpieczne, wożenie pasażerów z dużym komfortem, tak żeby się dobrze czuli na pokładzie. A to jest odstresowanie, od, y, bicie się od tego takiego spokojnego, codziennego latania, po to, żeby zaspokoić swoje żądze związane z lataniem.
Oczko w głowie?
Ten samolot, tak, to jest moje oczko w głowie, najpiękniejszy samolot akrobacyjny, jaki ja znam. E, da-, od dawna go chciałem mieć, nie sądziłem, że będzie mi kiedyś stać na to, żeby coś takiego posiąść. E, miałem swego czasu model taki dwu i pół metrowy tego, tego właśnie samolotu, a teraz nim latam.
Dlaczego właśnie ten samolot?
Bo jest śliczny, <laughs> nieprawdaż? <laughs> To jest samolot kultowy, samolot akrobacyjny, dwupłat, mały, zwarty, amerykański samolocik, który został stworzony właśnie do akrobacji. I do dzisiaj służy. Ten jest w miarę młody, dziewięćdziesiąty ósmy rok, więc jest zupełnie młody jak na samolot, ale no jak widać jeszcze fruwa.
Proszę nam zdradzić sekret tego widowiska na niebie. W czym on tkwi? W prędkości, w, oczywiście w umiejętnościach. Co trzeba mieć jeszcze?
No nie wiem, musiałbym zapytać raczej e, tych, co to oglądają. Czy to się podoba, dlaczego się podoba, jak to wyglądało, bo tak naprawdę ja tego nie widzę. Ja to robię, tworzę, maluję tam po niebie te, te dymki, ale tak naprawdę tego efektu swojego i swojej tej pracy, ciężkiej nawiasem mówiąc, pracy nie widzę. Dopiero na filmach gdzieś tam jak jest sfilmowane to, to wtedy można się temu przyjrzeć i wychwycić oczywiście błędy, niedokładności jakieś, które się człowiek potem stara naprawić w następnym locie. To jest tak zwany freestyle, latanie na pokazach, prawda? Czyli robi człowiek to, co mu przyjdzie do głowy, co uważa, że akurat powinno w tym miejscu się znaleźć, na tej wysokości, z tej prędkości.
No, trzeba wybrać te e, figury z arsenału, całego arsenału figur, które akurat w danym momencie by pasowało zrobić, prawda? Żeby to ładnie wyglądało, żeby to ciekawie wyglądało, żeby czasami troszkę za serduszko wzięło, złapało, co chyba się dzieje, bo jak rozmawiam <laughs> z publicznością, bo mnie proszą tam do płotka, no to tak właśnie to relacjonują, że jedni mają skórkę gęsią na, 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 na rękach, drudzy omdlewają, <laughs> trzeci, trzecim się to po prostu podoba i to chyba o to chodzi, no. My to robimy, bo kochamy, a ludzie to oglądają, bo są fanami tego, co i my, latania.
Figur akrobacyjnych jak dużo jest? Jak dużo jest w pana scenariuszu?
Figur, figur akrobacyjnych jest całe mnóstwo. To jest taka gruba książka, nazywa się Katalog Aresti, w których są tysiące po prostu figur i ich kombinacji. Latając na takich pokazach, po prostu, no, jak powiedziałem, muszę improwizować i muszę dobierać z tych figur to, co w danym momencie najbardziej pasuje. Są to pętle, beczki, korkociągi różnej maści, odwrócone, nieodwrócone. Są to beczki akcentowane, są beczki wolne, szybkie. Cały arsenał, mówię, gruba książka, tysiące figur i kombinacji.
Najtrudniejsza figura, pana zdaniem, do wykonania?
Ja nie wiem, na moim etapie to już raczej nie, nie mogę powiedzieć, która jest najtrudniejsza. Trudność figur w tej chwili, jeżeli o mnie chodzi, no to ogranicza mi samolot, prawda? Moc silnika, jego e, walory, powiedzmy, e, pilotażowe. Natomiast e, pionowe figury. Pionowe figury wszystkie są, te, które są w wjeździe do góry, są trudne o tyle właśnie, że to nie jest duża moc, to jest tylko dwieście dziesięć koni, więc tą mocą trzeba rozporządzać odpowiednio, bo, bo ona się szybko wyczerpuje, ta, ta moc. Jak samolot się wznosi pionowo do góry, to z prędkości trzystu pięćdziesięciu na godzinę, gdzie powiedzmy mam nad ziemią trzysta pięćdziesiąt na godzinę, jak go postawię do pionu, to na przestrzeni trzystu metrów praktycznie samolot już wisi na śmigle. I już dalej nie poleci. Trzeba się odwrócić i z powrotem do ziemi.
Proszę zdradzić, jak te dymki powstają, o których tutaj pan wspomniał.
Te dymki to jest specjalny system właśnie do takich pokazowych lotów. To jest cała instalacja olejowa, parafina w zasadzie to jest, taka medyczna, żeby się tym nie zatruć. To jest wtryskiwane do rozgrzanego kolektora wydechowego. I tam to odparowuje i tworzy się właśnie taki biały dym.
Jaką prędkość maksymalną osiąga ten samolot?
Mówię, trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
A minimalna? Z jaką prędkością może lecieć?
No i jeszcze się trzyma powietrza przy stu dwudziestu powiedzmy. Ale poniżej stu dwudziestu to już spada.
Pierwszy raz jestem na, na, na takim pokazie i zachwycony byłem takimi niebezpiecznymi po prostu akrobacjami, bo to niektóre to były takie aż mrożące krew w żyłach.
Bardzo mi się podobał. Naprawdę muszą być świetnie wyszkoleni, żeby wyczyniać takie rzeczy. To jest naprawdę niesamowite.
Marek Szufa też zrobił swoim pokazem na panu wrażenie?
I to ogromne. Nawet powiedziałbym, że bardziej mi się podobało niż grupa Żelazny. Naprawdę ten gość jest super.
F szesnaście widział pan?
Tak, widziałem. No, przeleciały, huku narobiły, ale no, fajne były, naprawdę.
Mi się podobały te piruety żelazne. Te.
Pierwszy raz widziałaś coś takiego na niebie?
Pierwszy raz.
Bardzo fajny. Nam się osobiście bardzo podobał. Naprawdę.
Co jeszcze wrażenie na państwu wywarło dzisiaj?
Na pewno śmigłowiec bojowy Mi dwadzieścia cztery. Specjalnie na niego przyjechaliśmy. Z dziećmi. Niech rosną, rosną pasjonaci.
Myśliwce też?
No też, też. Ale nie zdążyliśmy.
A pani co się podobało najbardziej, proszę powiedzieć?
Mm, mi wszystko raczej. <laughs> Tak samo jak i Żelazny, jak ten pojedynczy, co on niedawno był.
Pierwszy raz w życiu widziałem taki pokaz na żywo. To jest genialne. W porównaniu do tego, co się ogląda w telewizji, to pokaz na żywo, jak czuć te odgłosy, jak idzie gęsia skórka, jak oni wykonują te akrobacje, beczki. Wow, to teraz będę szukał w internecie, gdzie oni latają, będę za nimi po Polsce krążył.
Gdzie są inne imprezy, tak.
To, to jest niesamowite.
Naprawdę robi, robi wrażenie, robi wrażenie.
Na pani też tak wywarło?
Bez porównania, jak nieraz czasami się ogląda transmisje telewizyjne, a będąc samemu na takich pokazach, to jest bez porównania, naprawdę.
A poza tymi właśnie akrobacjami e, Mi dwadzieścia cztery F szesnaście?
No nie zdążyliśmy, myśmy przyjechali po, po południu
Akurat zaczynał się pokaz tutaj Grupy Żelaznej.
i ich pokaz widzieliśmy jako pierwszy, no robi, robi sam widok, przecież to jest kolos, na, w telewizorze to widzimy, no na ekranie malutkie, wszystko łagodnie, tak samo w locie to jak latają, no to jest takie proste, banalne, ale to co oni robią, to, to jest mistrzostwo świata, to, to wszystko to jest szok.
Naprawdę, pokaz był piękny, piękny. I w ogóle tutaj organizacja chyba pierwszy raz w tym roku jest tak na taką skalę zorganizowane tutaj te pokazy lotnicze w Michałkowie.
Mm-hmm. Oh, it feels so right. I close my eyes. Oh, yeah. And I'm yours and you are mine.
Jest to samolot R W D pięć R, jest to replika historycznego samolotu R W D pięć bis, na którym Stanisław Skarżyński w trzydziestym trzecim roku przeleciał południowy Atlantyk. Jest to samolot, na którym przeleciał Atlantyk i jest to najmniejszy samolot, jaki do tej pory Atlantyk pokonał jednym skokiem. Samolot został zbudowany przez Stowarzyszenie Lotnictwa Eksperymentalnego ze składek społecznych i jest to jedyny samolot konstrukcji polskiej przedwojennej produkcji, który jest w stanie lata, latającym. Reszta jest w muzeum w Krakowie. Są również plany, żeby wybudować R W D osiem, R W D trzynaście, ale to jest dopiero w fazie projektów i realizacji.
Proszę powiedzieć, ile osób pracowało przy odbudowywaniu tego modelu i jakie to były koszty, ile pieniędzy musiało stowarzyszenie zebrać?
Więc koszty są bardzo duże. To było około czterystu tysięcy złotych i było wielu fachowców, głównie związanych z zakładami lotniczymi w Bielsku Białej. Powiem, że to skrzydło jest konstrukcji drewnianej i robił to bardzo znany i bardzo dobry fachowiec, stolarz lotniczy Wiesiek Płonka. Natomiast wiele z również elementów było robionych przez fachowców firmy Karasiewicza właśnie w Bielsku.
Ile ten samolot w tej chwili już ma przelatanych godzin?
No w tej chwili przelatanych ma około trzystu godzin. Jego resur jest, jest długi, także jeszcze przed nami wiele lotów na tego typu imprezy, na których właśnie ten samolot historyczny chcemy prezentować, pokazywać.
A jak pan ocenia nasz festyn?
A festyn jest naprawdę bardzo przyjemny. Trafiliście w pogodę, organizacja jest bardzo dobra. A powiem, że będąc na wielu tego typu imprezach nie widziałem tak wspaniałej publiczności, która reaguje bardzo spontanicznie na wszystkie tutaj pokazy lotnicze. Także piknik na piątkę.
Człowiek od zawsze chciał latać, od zawsze próbował wznieść się w powietrze i nadal próbuje i z powodzeniem mu się to udaje. Są ze mną w tej chwili moi dwaj przemili goście, pan Łukasz Florkowski i pan Jacek Wasiak, a z nimi będziemy rozmawiać o szybowcach. W zasadzie siedzimy tutaj nieprzypadkowo, albowiem za nami źródło, można powiedzieć.
Tak, jest to szybowiec szkolny z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, na którym między innymi ja miałem przyjemność się szkolić podstawowo.
Właśnie, na czym polega takie szkolenie?
W tych czasach, kiedy ja się szkoliłem, to nazywało to się L P W, czyli Lotnicze Przysposobienie Wojskowe. Było to finansowane między innymi również przez wojsko i dlatego to się tak nazywało. No i rano trzeba było wstać o czwartej, ręcznie zaciągnąć, e, szybowiec na start i szkoliliśmy się za wyciągarką. E, w dzisiejszych czasach już się nie lata na tego typu zabytkowych szybowcach, tylko na szybowcach typu puchacz, który stoi obok. I to są szybowce już dużo nowocześniejsze i podstawowe szkolenie bardzo często już nie odbywa się za wyciągarką, tylko za samolotem.
No właśnie.